My feelings for you have always been real.
Siemka, ja jestem Adacho, to jest kolejny odcinek naszej serii Isaac! Z góry uprzedzam, że dzisiejszy odcinek może być nieco krótszy, ponieważ mam zamiar grać Ewą, którą nie gram praktycznie wcale, ale chcę nią zagrać, bo jeszcze jej nie było w odcinku, a może akurat mi się pofarci i będzie super fajne podejście. Bardzo bym chciał, poproszę, bardzo fajne podejście. No proszę! Nie, nie będzie fajnego podejścia. Zwykle jak gram Ewą, to nie wiem, nawet nie dochodzę do łombu. Czyli do <laughs> łona. Inne słowo wcisnęło mi się na usta, ale nieważne. Pierwsza pigułka. Co będzie? Bad gas, no nie, neutralny efekt. No cóż. Mamy już bossa, ale nie byliśmy jeszcze w Treasure Roomie, co jest priorytetem, myślę, że zwłaszcza na celarze pierwszym. O, patrzcie co... Dobra bombka, podobała mi się ta bombka. Szkoda, że tylko nie mam klucza. O, kurwa! To już było naprawdę coś... Ja nie... Nie. W ostatnim podejściu też pierwsze podejście było słabe, a w drugim podejściu... Chodzi o to, bo w pierwsze podejście bardzo szybko zginęliśmy, a w drugim podejściu pokonaliśmy Blue Baby, więc myślę, że to jest dobra przesłanka. Chociaż teraz nie zginąłem, tylko po prostu wyszedłem, bo miałem kupę w Treasure Roomie, co było złe. A Ewa najgorsza postać w Isaacu, to też jest potwierdzone info. Najgorsza ona jest dobra, nawet bardzo dobra, tylko, podkreślam, tylko, jeżeli dostanie, kurczę, kilka określonych przedmiotów. Ej, mogę niszczyć kupy przez ścianę.
Mamy już bossa, jej, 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 jej.
No bo co ona, co tu? Naprawdę nie lubię tej postaci, no ale cóż, czego to się nie robi? Ej, mam pomysł, w tym odcinku może zrobię tak, że powycinam momenty, które tylko, że chcę, żebyście widzieli, bo zwykle Isaaca robiłem tak, że wrzucałem całą rozgrywkę. Chyba że powiedziałem, że będzie jakieś cięcie. Że powiedziałem, że coś tam zrobię, jakieś cięcie, ale teraz postaram się może wrzucić wam jakieś takie najciekawsze momenty. I myślę, że to może być spoko, nawet lepsze niż taka cała wrzucona rozgrywka od zera do końca. Od alfa, omega taka. Kartę, czy ja chcę no zobaczymy, jaka karta mi wypadnie. Justice. Mam 4 klucze? Idę do sklepu. Kompas bym chciał. Kompas to ja bym chciał, naprawdę. Zastanawiam się, gdzie może być secret room. Strzelę, że tutaj. Obym zgadł. O nie, przecież ja mam tutaj monety, jestem głupi. Idę po kompas. Ziomeczki, mamy kompas. Mój pierwszym bossem jest monstro razem z mamuszkami. Wiecie co?
Nie wiem, czy wam mówiłem, ale ostatnio mi się zbagowało tak, że jako bodajże, tak, jako Blue Baby pokonałem Blue Baby, no nie? A za to jest odblokowany, no, przedmiot po prostu, to jest achievement. I śmieszne jest to, że to się baguje. I odblokował mi się przedmiot, który odblokowuje się po pokonaniu Blue Baby przez Ewę. Nie chodzi, nie przeczytałem tego, że Ewę, że EVE, tylko że chodzi o to, że jest Ewa, po prostu odmieniłem, bo niektóre osoby teraz mogły pomyśleć, że bo to nazwę tej postaci, imię się pisze EVE i to się czyta Eve. Ale ja to teraz odmieniłem, jakby ona się nazywała Ewa, wiecie o chodzi. No nieważne, mniejsza. Bo chodzi o to, że ja powiem... A, odblokował mi się jakiś przedmiot taki, który odblokowuje się po pokonaniu Blue Baby przez Eve. I szczerze powiedziawszy, to chyba jest mi to bardziej na rękę, bo jako Blue Baby mam większe szanse na pokonanie, no przejście gry, niż jako Ewa, bo Ewa, no, zasysa trochę bardziej. Blue Baby, fakt, też zasysa, tyle że ja podłapałem niesamowite przedmioty jak na tę postać, ponieważ miałem bodajże... Nie pamiętam, co to było. Na początku trafiłem na Book of Revelations, a potem Book of Shadows. O, chyba, że Curse of Darkness. I do tego dostałem jeszcze dużo innych bonusów, które dawały Soul Hearty. Ogólnie to było takie bardzo dobre podejście, naprawdę jedno z lepszych. Jeszcze sfarciłem, że to Blue Baby. No i sobie pokonałem to Blue Baby. Tak to było, he, he, he. Ale mamy Treasure Room, a w Treasure Roomie mamy tego ślimaczka, który rozdwaja mi szoty. Czy to mi zwiększyło damage? Nie. Przydałoby się, żeby to jeszcze damage zwiększało, no bo tak troszeczkę dupam, no co, że mam ślimaka na głowie, no co mi... Au! Wow! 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 Pills, kolejny to będzie kolejne pewnie bad gas. Nie, telepills. Bo taki... A nie, to było bad gas był w poprzednim podejściu. Bo już pewnie wam mówiłem. Patrzcie, wow! Czemu on przeleciał przez ścianę? Wow! Czemu on przeleciał przez ścianę? O! Mamy bossa. Nie, nie byliśmy. Nie, byliśmy w Treasure Roomie, tam był ten ślimak, no tak. Dobrze, karta Empress Bitches. To czekajcie. Empress Teleport. A, użyję sobie tego tutaj. A! War of Babylon się aktywuje. A Ewe już ma War of Babylon, bo to jest Ewe i jak ma pół serca, to jej się aktywuje War of Babylon, a teraz ja sobie aktywowałem bez tego. <laughs> No nie mogę. Wow! Było blisko. 3, 2, 1 i nie macie ziomku. Tears up. Bardzo dziękuję ją. Ta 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 ta. Wow! Czemu ja mam... A, dobra. Już myślałem, że mi taki został damage. O, muligany! Jezu, nie, nie, nie! A! Nie! A! Kurwa, śmiecie durne. Nienawidzę ich. Kolejne muligany, no śmiecie durne! Wybuchnij mi przy tym, proszę, proszę, proszę.
To jest chamstwo! O, dostałem bombę. Chociaż tyle. Choć może sobie pójdę na arenę, co wy na to?
Tak, idź na arenę, idź na arenę.
Worth it. I lecimy na dół i mamy dużo soul heartów. Jakbym teraz znalazł Blood Donation Machine, byłoby naprawdę klawo. Bitches! O. Wow! Oho, oho, oho. Twardy ziomuś. Co mamy w treasure roomie? Lil, nie, to nie jest Lil Chap. To jest Sister Maggie. No tak. Chociaż w sumie to chyba lepiej. Wolę to. Wolę Sister Maggie niż Lil Chap. Nie, to nie. No, Gives Hearta, wiecie o. O, podoba mi się to pomieszczenie. Co będzie w pigułce? What the fuck? Nienawidzę tego gościa! Dodżuję wszystko jak na razie. Ale jestem zajebisty, nie? Woo! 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 KFC. Może dostanę achieve'a za przejście cavesów za ten. Bez dostania damage'a. Nie mam jeszcze chyba tego achievementa. Nie jestem pewien. Zawsze gdzieś dupę włożę. Gdzie trzeba. Tears up! Nice! Aż sobie machnąłem pięścią. No i już musiałem! Jak jestem idiota, nie, nienawidzę po prostu siebie. To było takie słabe i żałosne, że chyba zaraz. Nie. Ło, la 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 la. Szkoda, że ktoś tu chyba zaraz musi znaleźć secret room. Czemu nie mogło mi wypaść 9 monet, gdzie miałbym dużo monet? Nie będę rozwalał tych kamieni, póki nie będę miał pewności, że po zebraniu tych monet. Outplayed! Woohoo! Po zebraniu tych monet nie będę miał 15. Dużo, dużo łez, dużo łez. Podoba mi się to. To podejście jest obiecujące. Więc myślę, że możemy lecieć na bossa! Duży damage mu sadzę. Szybko, szybko poszło. Zawsze się z nim dłużej troszeczkę biłem. Two of Spades sobie wykorzystam. Teraz The Sun! A! A! I The Moon, którego nie chcę. Mam knife. Mam knife? Nie, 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 nie chcę mam knife'a. Sorry, ale nie chcę, bo nie umiem z niego tak korzystać sprawnie. Arcade Room, jak najbardziej wchodzimy. Jestem Ewą, no, która w grach losowych troszeczkę zasysa, ale jest Blood Donation Machine. A co tutaj mamy? Tears Up. Nice! To podejście robi się coraz lepsze. Wow, ślimacze, strzały. Kurcze, i dobrze nam idzie na maszynach.
Dobrze, właśnie tak jak chciałem. Doprowadziliśmy się do stanu tej pożądanej przez nas Ewy. Piguła, kolejny Tears Up. Nieziemsko, nieziemsko. To jest właśnie cała siła tej postaci. To jest właśnie to, dzięki czemu ta postać... Kolejny Tears Up, nie? O ludzie! Już chyba czwarta pigułka Tears Up. Nie no, nie wierzę w to, jakie chamskie rozmieszczenie. Kolejny taki sam pomieszczeń! No nie wierzę w chamstwo tej gry po prostu. Nie wierzę to po prostu, nie wierzę! Kurczę. To już było za dużo. Wow, wow. Chyba sobie zrezygnuję już z biegania na War of Babylon. A i właśnie, nie rozwalajcie nigdy wszystkich maszyn naraz, ponieważ zawsze z nich może wylecieć coś, co przyda się wam do wykorzystania w następnych maszynach. I na przykład wyleciały mi monety i teraz mogę sobie jeszcze zagrać. Co tam teraz mi? Flylow! Flylow by mi się przydał, możesz go wyrzucić, proszę! Dziękuję! <laughs> Mam kupę na głowie. Kupa na głowie, Krzysztof Gonciarz, polecam. Zobaczcie, to jest jeden z 10 przedmiotów, które kompletnie się nie przydają. To jest przedmiot pokroju kupy. Co nam teraz się rotuje? Wheel of Fortune. Jest coraz lepiej. Myślę, że teraz bombek nam nie zabraknie, a my lecimy na The Hollow. Jestem zwycięzcą! Tears Up kolejne. Nice, Treasure Room na sam start, to co lubię. I dziękujemy bardzo naszym kartom Tarota. Dobra. Kto się nie bawi, ten się nie bawi. Coś tam, coś tam, hejże ho. Wow! Bo co mamy w sklepie? Co mamy w sklepie? 9 monet mamy. To bym chciał. O, Monstro 2. No. HP up. Mierzę wysoko. Hehe, hehe. <laughs> Mały. To jest bardzo przyjemny przedmiot jednak ten ślimak. Wiecie czemu? Bo mogę bić na oślep pod cele, które stoją pod ścianą, a tak czy siak dostają obrażenia. Nie wierzę! Rainbow Baby! A wiecie co? Pójdę sobie tutaj. Myślę, że tutaj może być... Tutaj będzie grid na 100%. Ale sobie na niego pójdę. Rainbow Baby... Rainbow Baby... Rainbow Raby mi się bardzo przyda. Rainbow Raby, bitches. O! Zdodżowałem mnie prawie. Nie, nie zdodżowałem.
O, mama już. Nie wiedziałem, nie zapomniałem, że to już mama. La. Patrzcie na dolną ścianę i na górną, jak uciekały przede mną. No proszę, już, starczy. Polaroid, dziękuję. Co mamy w skrzynce? Wow, dużo rzeczy. Wow, mamy the full. Nice. Zaczynam wątpić w słuszność mojego wyjścia z tamtego pokoju bossowego. Ło! Ho, ho, ho! Ho, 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 ho! Patrzcie, jako że będę brał kartę Sun, teraz możecie popatrzeć, jakim jestem diabłem. <laughs> Curse of Darkness! La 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 la, a, ha, ha, a, wszedłem w to. Jestem idiotą, jestem idiotą. W ostatniej chwili użyłem tego. Tego jeszcze brakowało, tych małych skurwys... Range down. No i cóż, nie wiem, czy jeszcze daleko pociągniemy. O, trafiliśmy na pokój z bossem. O! Musiałem jeszcze w to wleźć, nie? Musiałem. Chociaż tutaj mamy połówkę, to jest praktycznie na to samo wychodzi, bo tutaj dostajemy obrażenia równe. Jeszcze ten Skorlex, czy tam jak mu tam? To jest niesamowite. Ten bug z tym... Kurczę, serio. No jest dość prosty, jak na łąb. O, najbardziej useless przedmiot w grze. Wow, wow, ty. Kurczę, nie no, ja nie potrafię w ogóle tego dodżować. Gdzie jest przejście do mojego... Dziękuję bardzo. Nie miałem szans po prostu już. No cóż, próbowałem, próbowałem, no ale jednak nie to, co Kane, albo Isaac, albo Judas, albo chociażby Samson, albo troszeczkę Samson, tak Samson nie, ale Kane, Judas, Isaac. To nie jest to samo. No ale cóż, mam nadzieję, że wam się podobało i zostawicie ocenę i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, cześć!